Gramatyka niemiecka. Poziom B1 dla średnio zaawansowanych. Wyprodukowało Audio Academy EU 2019. To nagranie posiada prawa autorskie. Skrypty z częścią tekstową, ćwiczeniami towarzyszącymi pobierz na www.audioacademyeu.eu. Życzymy miłej nauki. Cześć, mam na imię Krystyna i chciałabym zacząć od kilku słów na temat tego kursu audio. Kurs opiera się na uczeniu kontekstowym, co oznacza, że nie tylko będziesz uczyć się pojedynczych słów, ale także będziesz słuchać zdań, które zawierają te słowa. Opanowanie całych zdań pomoże Ci później w komunikacji znacznie lepiej niż aktywne opanowywanie pojedynczych słów. Kurs jest podzielony na indywidualne lekcje zgodnie z tematami gramatycznymi. Każda lekcja składa się z 6 ścieżek dźwiękowych. Gdy najpierw słyszysz język obcy, a następnie polski, ćwiczenie nazywa się Słuchaj, a gdy najpierw słyszysz polski, a następnie język obcy, ćwiczenie nazywa się Przetłumacz. W pierwszej ścieżce usłyszysz słowa najpierw w języku obcym, a następnie po polsku. Na drugiej ścieżce usłyszysz je najpierw po polsku, a następnie spróbuj przetłumaczyć je, zanim usłyszysz je w języku obcym. Na trzeciej ścieżce usłyszysz krótkie wyjaśnienie określonego tematu gramatycznego. Zdecydowanie polecam przeczytać także wyjaśnienie w skryptach. Na ścieżkach czwartej i piątej będziesz słuchać tylko zdań. Na czwartej ścieżce zdania są najpierw w języku obcym, a na piątej usłyszysz zdania najpierw po polsku i przetłumaczysz je na język obcy. Na szóstej ścieżce usłyszysz zdanie tylko w języku obcym. Zdania zawierają oczywiście słownictwo, którego nauczyłeś się na ścieżkach pierwszej i drugiej oraz tematy gramatyczne, o których uczyłeś się na ścieżce trzeciej. Nie musisz koniecznie słuchać wszystkich ścieżek w jednej lekcji. Możesz dostosować swoje słuchanie do aktualnego poziomu językowego i tego, czy uczysz się bardziej efektywnie słysząc najpierw język obcy czy polski. Długość ścieżek dźwiękowych zazwyczaj wynosi od 5 do 10 minut, co pomaga zachować koncentrację. Do tego kursu audio są dostępne skrypty na stronie www.audioacademyeu.eu, które możesz pobrać za darmo i które pomogą Ci jeszcze bardziej skutecznie doskonalić swoje umiejętności językowe. W skryptach znajdziesz plan lekcji, w którym możesz zapisywać opanowane lekcje oraz część tekstową dla ścieżek dźwiękowych, co szczególnie docenią początkujący.
Sample complete. Ready to continue?